Cześć, nazywam się Marlena.
Ja jestem Iwona i mamy dla Ciebie wyjątkową propozycję.
Wielki Post.
Modlitwa, jałmużna i post.
Czyli święte środki, które Kościół proponuje nam, abyśmy mogli lepiej przeżyć czas Wielkiego Postu, abyśmy mogli wrócić do Boga i przylgnąć do Niego całym sercem.
Do tego jest jeszcze Słowo Boże. Kościół w czasie Wielkiego Postu szczególnie zachęca nas do tego, żeby po to Słowo sięgać częściej, codziennie, głębiej.
Czy udaje Ci się wytrwać w dobrych postanowieniach wielkopostnych?
Jak myślisz, dobrze przeżywasz czas Wielkiego Postu?
Mamy dla Ciebie propozycję, aby przez ostatnich 14 dni Wielkiego Postu pochylić się nad 14 stacjami Drogi Krzyżowej, przez którą przeprowadzą nas różne osoby, często osoby, które znasz, osoby świeckie i duchowne.
Osoby, które mają różną historię życia, inaczej patrzą na rzeczywistość, na pewno też inaczej podejdą do poszczególnych stacji Drogi Krzyżowej, ale te wszystkie rozważania połączy jedna rzecz.
Myśl zawarta w orędziu papieża Franciszka na Wielki Post.
Orędzie, które jest szczególnie ważne i mnie bardzo mocno porusza.
A konkretnie dwa elementy zawarte w nim. Myśl numer 1. Słowo jest darem.
I myśl numer 2. Drugi człowiek jest darem.
Od dziś codziennie na profilu facebookowym Stowarzyszenia Alwernia będziemy publikować krótki filmik z komentarzem do każdej ze stacji Drogi Krzyżowej.
Codziennie jeden filmik i przez te 14 dni, które nam pozostały, doprowadzimy Was w ten sposób do Triduum Paschalnego, do Paschy, do Zmartwychwstania i do radości.
Do zobaczenia jutro o tej samej porze.
Ale nie z nami, tylko z naszym pierwszym komentatorem. Kto to będzie? Zobaczycie jutro.